A teraz Izraelu, słuchaj ustaw i nakazów, których uczę was wypełniać, byście mogli żyć i wziąć w posiadanie kraj, który wam daje Pan, Bóg waszych ojców. Nic wam nie wolno dodać do słów, które nakazuję, ani nic z nich ujmować, lecz będziecie przestrzegać przykazań Pana, waszego Boga, które wam zlecam. Widzieliście na własne oczy, co Pan uczynił w Baal-Peor, jak Pan, Twój Bóg, wytracił wszystkich, którzy poszli z Baal-Peorem. Wy zaś, którzy przylgnęliście do Pana, Waszego Boga, wszyscy dziś żyjecie. Spójrzcie, nauczam Was ustaw i nakazów, jak mi polecił Pan, Mój Bóg, byście je wypełniali w kraju, który idziecie wziąć w posiadanie. Przestrzegajcie ich więc i zachowujcie. W tym bowiem wyrazi się wasza mądrość i rozsądek wobec innych narodów, które, gdy usłyszą o tych ustawach, powiedzą: Ten wielki naród naprawdę jest ludem mądrym i rozsądnym. Bo czy jest jakiś wielki naród, który by miał bogów tak bliskich, jak Pan, nasz Bóg, ilekroć go wzywamy? Czy jest jakiś wielki naród, który by miał ustawy i nakazy tak sprawiedliwe, jak całe to prawo, które dziś Wam daję? Tylko się strzeż i bardzo się pilnuj, abyś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziałeś na własne oczy. I abyś był im wierny do końca swojego życia. Przekaż je swoim dzieciom i wnukom. Tego dnia, kiedy stanąłeś przed Panem, Twoim Bogiem, przy górze choreb, Pan powiedział do mnie: Zgromadź mi lud, chcę Mu uznajmić moje słowa, których ma się nauczyć, aby odczuwał bojaźń przede mną przez wszystkie dni życia na Ziemi. I by tego nauczał także swoje dzieci. Wtedy zbliżyliście się i stanęliście u stóp góry, która płonęła ogniem unoszącym się aż do nieba, cała spowita w ciemną, mroczną chmurę. Pan mówił do was z ognia, a wy słyszeliście dźwięk słów, lecz kształtu postaci nie widzieliście, słyszeliście jedynie głos. Oznajmił wam swoje przymierze, które nakazał zachowywać, było to dziesięć przykazań, które napisał na dwóch kamiennych tablicach. Wtedy Pan polecił mi nauczać was tych ustaw i nakazów, byście je wypełniali w kraju, który idziecie wziąć w posiadanie. Strzeżcie się jednak bardzo, skoro bowiem nie widzieliście żadnego kształtu postaci w dniu w którym na chorebie Pan mówił do was z ognia. Nie dopuście się takiej obrzydliwości, by uczynić sobie jakąś rzeźbę lub jakikolwiek obraz bóstwa przedstawiający mężczyznę lub kobietę, zwierzę żyjące na ziemi lub ptaka fruwającego w przestworzach, płaza pełzającego po ziemi lub rybę pływającą w morzu pod ziemią. Także wtedy, gdy podniesiesz swoje oczy ku niebu i ujrzysz słońce, księżyc i gwiazdy, czyli wszystkie zastępy niebieskie, nie daj się zwieść i nie kłaniaj się im, ani czci im nie oddawaj. Pan, Twój Bóg, dał je wszystkim narodom, które są pod niebem. Jednak to was Pan wybrał i wyprowadził z Egiptu, jakby słuczącego pieca, abyście byli Jego własnym ludem, jak dziś nim jesteście. Z Waszego powodu Pan rozgniewał się na mnie i przysiągł, że nie przejdę Jordanu i nie wejdę do tego pięknego kraju, który Pan, Twój Bóg, daje Ci jako dziedzictwo. Ja umrę na tej ziemi i nie przejdę Jordanu, lecz Wy go przejdziecie i weźmiecie w posiadanie ten piękny kraj. Strzeżcie się więc, abyście nie zapomnieli o przymierzu, które zawarł z wami Pan, Wasz Bóg, i nie uczynili sobie żadnej podobizny, bo tego Wam zabronił Pan, Wasz Bóg. Ponieważ Pan, Twój Bóg, jest ogniem pożerającym, on jest Bogiem zazdrosnym. Gdy już dochowacie się dzieci i wnuków i zadomowicie się w tym kraju, Lecz dopuścicie się jakiejś nieprawości, że zrobicie sobie rzeźbionego Bożka, przedstawiającego cokolwiek, i będziecie czynić to, co Pan, Wasz Bóg, uważa za złe, pobudzając go do gniewu, to zaświadczam Wam dzisiaj wobec nieba i ziemi, że na pewno prędko zostaniecie zgładzeni z tej ziemi, do której pójdziecie przez Jordan, aby ją posiąść. Niedługo będziecie w niej mieszkać, gdyż zostaniecie zupełnie wytępieni. Pan rozproszy was pomiędzy ludami, i niewielu z was zostanie wśród narodów, do których Pan was zapędzi. Tam będziecie służyć bogom, których człowiek wykonał z drewna lub kamienia, którzy nie widzą, nie słyszą, nie jedzą ani nie czują zapachu. Wtedy będziesz poszukiwał pana, twojego Boga. I znajdziesz go, gdyż będziesz szukał jego woli z całego serca i z całej duszy. Podczas ucisku, gdy cię to wszystko spotka, w końcu nawrócisz się do pana, twojego Boga i będziesz słuchał jego głosu, gdyż pan, twój Bóg jest Bogiem miłosiernym. On cię nie opuści, nie zniszczy ani nie zapomni o przymierzu, które przysiągł twoim przodkom. Zapytaj dawnych czasów, które były przed Tobą. Czy od dnia, w którym Bóg stworzył człowieka na ziemi, od jednego krańca nieba aż po drugi kraniec, zdarzyła się gdzieś rzecz tak wielka, lub czy słyszano podobnej? Czy jakiś naród słyszał w okniu głos Boga, tak jak Ty słyszałeś, i żyje nadal? Albo czy jakiś Bóg próbował kiedyś przyjść, by przez doświadczenia, znaki, cuda i wojnę wybrać sobie naród spośród innych narodów, mocną ręką i wzniesionym ramieniem, pośród tych wszystkich strasznych zdarzeń, które na waszych oczach uczynił dla was w Egipcie Pan, wasz Bóg? Zostało ci to ukazane, abyś wiedział, że tylko Pan jest Bogiem. A oprócz niego nie ma innego. Z nieba dał ci słyszeć swój głos, aby cię napomnieć, a na ziemi ukazał ci wielki ogień, w którym słyszałeś jego słowa. A ponieważ umiłował twoich przodków, po nich wybrał także ich potomstwo. On sam wyprowadził cię z Egiptu z wielką mocą, by wypędzić przed tobą narody większe i silniejsze od ciebie. Wprowadzić Cię do ich ziemi i obdarować ich własnością, jak to dziś się dzieje. Wiedz zatem dzisiaj i weź to sobie do serca Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Przestrzegaj więc Jego ustaw i nakazów, które Ci dzisiaj polecam, aby się dobrze powodziło Tobie i Twojemu potomstwu żebyś mógł długo przebywać w kraju, który ci na zawsze daje Pan, twój Bóg. Wtedy Mojżesz wyznaczył trzy miasta za Jordanem na wschodzie, aby mógł się w nich schronić ten, kto nieumyślnie zabił bliźniego, do którego wcześniej nie żywił nienawiści. Gdy ucieknie do jednego z tych miast, ocali swoje życie. Oto one. Beser na pustynnym Płaskowyżu dla plemienia Rubena, Ramot w Giladzie dla plemienia Gada i Golan w Baszanie dla plemienia Manassesa. Oto prawo, które Mojżesz przedstawił Izraelitom, kiedy wyszli z Egiptu, mojżesz przekazał Izraelitom te przykazania, ustawy i nakazy za Jordanem w dolinie naprzeciw Petbeor w kraju Sichona, który mieszkał w Heszbonie. Mojżesz i Izraelici pokonali go, gdy wyszli z Egiptu. Wtedy zawładnęli jego krajem i krajem Oga, króla Baszanu. Pobili więc dwóch królów amoryckich, którzy panowali za Jordanem na wschodzie. Od Aroeru na brzegu potoku Arnon, aż do góry Sirion, to znaczy Hermonu. Zajęli całą Dolinę Arabyn za Jordanem na wschodzie aż do morza Araby u stóp